Dobra, siema. Złożyłem ten e, żuraw warsztatowy kupiony z firmy CARMAX. Krótko mówiąc, kupiony z Allegro. Generalnie śruby papier, bo śruby cztery osiem. Tu gdzieś tam słabo, coś tam nie wyszło z malowaniem, ale to pieprzyć. Malowanie to tam jest pikuś. Najbardziej przerażające, co tutaj jest, to są spawy. One są takie... To akurat ok. To nie chodzi o to, że ja jestem jakimś wytrawnym spawaczem, ale jak ja po prostu coś spawam, to wiem, że to jest z jednej i z drugiej strony obspawane. A tutaj, no zobaczcie, jak ten spaw wygląda. Tutaj niby jest, tutaj tak kurde, tutaj nie, nie przelane, nie wiem, to na pewno maszynowo było spawane, no ale to chujowatą tą maszynę muszą mieć, czy tam tego robota, bo tak kurna, no nie wiem, no. Niewprawny, bo ja nie jestem wprawnym spawaczem, to niewprawny spawacz lepiej te spawy by poukładał. No bo no zobaczcie, jak to wygląda tutaj. Ten ok, ten jest spoko, ale to, to takie jest, to, to, to ten siłownik trzyma, no to jest nasze bezpieczeństwo, nie? Zobaczcie, nie wiem, czy tam widać, tam też tylko taka kropka zrobiona. No to jest taki smark, nie? To takie smarknięte. <clears throat> Jeżeli gdzieś to ja będę go obserwował, jeżeli będzie gdzieś mi pękał, to zaraz będzie mi gomat i będzie poprawione. Tu akurat spoko, do tego się nie mogę przyczepić. Ale te, ten, to mi, te, ten, te spawy to są takie dla mnie trochę przerażające i tutaj, nie? Nie wtopione w profil, tylko w ogóle obok. Dobrze, chociaż tutaj. Ale tutaj bok, tył ok, tył trzyma. No najważniejsze, że chociaż tył trzyma. Uciekł im kąt, tutaj jak dokręcam śruby, to tu jest lekka szparka. Tutaj tyłem o, o, osiadł i co jest cholernie denerwujące, że nie dali jasnej instrukcji, gdzie jaka śruba. No tam dali jakiś taki rysunek, powiedzmy, bezsensowny, bo nie wiem, jeden, no to podwozie, no dobra, no fajnie. czternaście na przykład, tak? Yy, śruba M szesnaście. No dobra, no czternaście tu, że tu szesnastka, tu szesnastka, ale prawie wszystkie były szesnastki, nie? No więc tak, czekaj, może tutaj chociaż to oznaczyli jedenaście. Podpora, nie? jedenaście podpora, a siedem, no śruba M osiem. No, no, no głupota, nie? Bo siedem, tak ja mówiłem, siedem? Śruba M osiem, nie? Więc nie wiem, czy to jest jeden, dwa, trzy, cztery, że w ten sposób to powinno być składane. Może gdzieś tam na stronie internetowej yy, dane techniczne, rysunek złożeniowy cztery, o.
Trzy, cztery rysunek złożeniowy. Sro, to kurde, no to shandlujecie tyle tym, to yy, po kolei, no nie wiem, gdzie jaka śruba, że nie wiem, no tu powinna być na przykład tyle centymetrów śruba. To nie jest chyba takie trudne, jeżeli się tyle tym handluje, nie? Żeby takie coś zrobić. Śruby jakieś takie nierówne, długie. Tamta za krótka mi wyszła, nie? Już nie będę tego przekręcał, przekładał tam. No można by było, nie? Że dziesięciocentymetrowa ma być na przykład tutaj, a nie, że ja tam potem... No ogólnie prosty temat do złożenia, ale no takie kurde... Z drugiej strony jaka cena, no to ten. Zaraz go tutaj przetestujemy, zobaczymy, czy Zetora podniesie. Te ramię tutaj jest schowane, czyli teoretycznie dwie tony powinien podnieść, żeby jak ktoś tutaj miał jakiś temat. Ja to kupiłem do zwolnic, do takich rzeczy. Ojciec ostatnio pojechał do lekarza. Chociaż to dziwnie się zachowuje, tam na końcu chyba gumka jest. Ojciec pojechał do lekarza, bo plecy mu padły. To zapłacił tysiaka. Już mi dzwoni ktoś. Bo blokadę mu musieli wpakować i tak pojechał prywatnie, i tak pojechał prywatnie. Więc to, że to tam kosztowało parę stów, no to dobrze, że kosztowało, bo człowiek ma jedne plecy, a codziennie się coś tam e, grzebie. No może nie codziennie, ale no w takich, jak teraz jeszcze mamy przesunięcie wstawienia indyków, no to trzeba te graty poremontować trochę. Trzeba, no nic nie trzeba. No, jak się chce, to się remontuje, no nic nie trzeba remontować. Zobaczmy, co on tutaj potrafi, ten kurwa CarMax cały. To trochę słabo, ale to może do przodu, tak? Pompa już... Aha, by tego nie pogiąć, to nie wiem, muszę tu kurde jakoś to inaczej wymyśleć. Może z tej strony go przełożę, to jest akurat głupie. W tym tuzie, że w ten sposób to jest zrobione już. Hmm. Nie wiem, kurwa, nie ma za bardzo za co za... Niby ten tuz jest, ale za to, żeby, no w sumie może to nie jest przeznaczone do podnoszenia ciągnika, to fakt. Zobaczymy, może lepiej się ułoży tutaj. Nie chciałem tego pogiąć. Ciężko już chodzi pompa. Nie, to zaraz na gwarancję pojedzie. W zasadzie to nie wiem, czy to ten ciągnik nie ma więcej. No, koniec. Nie będę go męczył dalej. No jest to napięte. Myślałem, że Zetora podniesie bez problemu, nie? O osiem ton niby to ma udźwigła już tutaj. Aha!
Dobra, no bo za chwilę coś nie strzeliło, to za chwilę coś pocha, z drugiej strony może i lepiej, niech od razu strzela, nie? O, to teraz sobie dokręcę te śruby. Weźmiemy tam obciążnik, może od Farmtraka zaczepimy, zobaczymy, czy tam to chociaż to podniesie. O, Zetora nie da rady podnieść. A co on tutaj z przodu? On tam cały waży pięć sześćset, ale to ten przód, to co on tu waży? To tyle co nic. Powinien go dygnąć. Jakby był porządny sprzęt, kurwa, to powinien go dygnąć. Bez problemu, ale nie będę go męczył, bo ciężko idzie. I tu już coś zaraz zacznie. No, ja nie chcę przesadzić, kurna. No tam to trochę go podniósł, no. Yy, dobra, pneumatyczny klucz dwadzieścia dwa, bo nie mogłem tego dokręcić. No dawaj, CarMax, jedziemy z tematem. O, bratku, nie dojadę do niego, ty. No to na długim ramieniu to ma pięćset kilo. Ciekawe, czy go dojadę. Hop. No, pokaż, co tu teraz. Pompa dwustopniowa. To o to chodzi, że ona w jedną i w drugą bije. Dwa tłoczki ma. Ale z mobilnością już tak to jest lipa. Fakt, że to nie jest przemysłowa posadzka. O, jak się bujać zaczyna, to jest ok.
No dobra. Jakoś nie za wspaniała, ale tam stoi, no. Złożymy i będziemy mieli do podnośników i do innych gratów. I luks. Malina. No, ogólnie chyba warty temat, nie? Przede wszystkim znak C E, dopuszczenie. Dobre dziadostwo będzie, no będzie. Na pewno się od czasu do czasu tam przyda. Jakieś tam graty. Się nie będzie trzeba tak targać. A mówię, ojciec pojechał ostatnio blokadę, wziął prywatnie, zapłacił. Blokadę mu wpakowali, to też tam ponad tysiąc złotych pękło. Krzysiu! Może przyjść Krzysztof, bo tu trzeba taki obciążnik przestawić. No to jak będzie, to ten, to mi po, tutaj pomoże, bo... No dobra, to jak on będzie przychodził, bo mnie plecy bolą. Co jak co, ale dobre dziadostwo. A tak kurde na paletach. Tylko miałem go złapać na końcu, ale... Żuraw piękna sprawa. Zobaczcie, jaka piękna robota. A dzisiaj kuzyna prosiłem, ale był zajęty i dobrze, że tak się stało. Będzie trzeba ludziom dupy truć. Idzie czy nie idzie? Co?
Dobrze, idzie. No, a tak wiesz, co by się zrobiło. Uważaj.